Światła elita, która wymyśliła właściwy porządek, można posłuchać w Davos, jaki jest ten właściwy porządek, musi go narzucić. Bo i jak to powiedział Scholz, pozbawić te państwa możliwości egoistycznego blokowania decyzji, które są przecież podejmowane w interesie wszystkich. Więc mamy do czynienia z nową utopią, z nową utopią oświeceniową, z nową utopią grupy wtajemniczonych geniuszy, którzy wiedzą, jak świat nam urządzić i tylko muszą pokonać tę przeszkodę, jaką są państwa narodowe. No i to się w tej chwili ten proces w Unii Europejskiej nabrał przyspieszenia. Użyję takiego porównania, jak księża egzorcyści mówią, że szatan w człowieku se siedzi, siedzi i robi swoje i dopiero jak się go tam tymi egzorcyzmami przymusi, potrząśnie, no to wtedy się zaczyna plucie gwoździami, mówienie w 30 językach, prawda, i wszystkie te malownicze rzeczy, które się przy egzorcyzmach się... Mam wrażenie, że wojna na Ukrainie, pomoc amerykańska, zmiana geopolityczna przez to wywołana jest właśnie odegra taką rolę egzorcyzmów, że teraz już zaczyna się miotać ta eurokracja, bo oni sobie, powtórzę, nie wyobrażają innego świata niż państwo europejskie, w którym narody przestały istnieć, muszą słuchać po prostu europejskiej elity. No.